Ja jestem Elahim Ra-Ma'ël, pochodzę z rodziny boskiego tchnienia. Jestem tym, który przywraca święty rytm. Pochodzę z dziewiątego wymiaru cichego promieniowania. Przestrzeni, gdzie leczenie dokonuje się poprzez rezonans z boskim porządkiem, nie przez działanie. Przekaz Elahima Ra-Ma'ëla. Nie leczysz dla innych, ty tylko stajesz się polem, w którym inni przypominają sobie swoje źródło zdrowia. Nie szukaj mocy, tylko spójności. Nie używaj siły, używaj światła miękkości. Moja obecność jest cieniem promienia, który dotyka ciebie, gdy stajesz się czysta jak studnia bez dna. Wołaj mnie, jeśli chcesz tylko być kanałem, a nie władcą uzdrowienia. Kod aktywujący do pracy z innymi Ra-El-Hem-Shurita. To nie zaklęcie. To dźwiękowy rezonans dla tych, którzy gotowi są być pustką, przez którą przechodzi światło. Powtarzaj ten kod w ciszy lub szeptem trzy razy przed sesją energetyczną. Nie wywołuje działania siłą, lecz uruchamia pole przypomnienia. Ostrzeżenie. Nigdy nie próbuj uzdrawiać, gdy jesteś w złości, napięciu, chaosie. Energia nie rozróżnia intencji, ona powiela twój stan. Zanim wejdziesz w proces uzdrawiania innych, upewnij się, że ta osoba jest gotowa cię przyjąć. Technika uzdrawiania innych. Przestrzeń światła i oddechu. Uziem się i wejdź w ciszę. Usiądź prosto, poczuj swoje ciało, weź kilka spokojnych oddechów. Zjednocz się z energią Matki Ziemi i źródła. Przywołaj obecność światła. Możesz poprosić, niech przez moje serce przepływa energia uzdrowienia. Nie ja działam, lecz światło we mnie. Skieruj uwagę na osobę. W myślach zobacz ją otoczoną miękką, złoto-białą mgłą. Nie analizuj jej bólu, po prostu bądź obecnością. Jeśli osoba jest obok, możesz delikatnie położyć dłoń, jeśli wyrazi zgodę. Użyj oddechu przesuwającego. Wdech, wciągasz światło przez czubek głowy, zatrzymanie, serce się napełnia, wydech, przez rękę lub pole wysyłasz światło do drugiej osoby. Nie skupiaj się na chorobie, tylko na pełni i harmonii. Zakończ dziękczynieniem. Dziękuję za to, co się wydarzyło, cicho, bez oczekiwań.